Hej, z tej strony Minecraft Blow i mam do was jedno proste pytanie. Czy znudziła wam się jedna, jedyna strzała w Minecrafcie? Jeśli tak, to mam dla was świetną modyfikację o nazwie Elemental Arrows i do naszej gry ona dodaje pięć zupełnie nowych strzał. Strzały są różnorodne, więc naprawdę nie będziecie się nudzić. No i dodany jest także nowy łuk. Ok, więc y, pokażę wam te pięć strzał. Y, będę omawiał każdą strzałę osobno i przy okazji będziecie mieć na ekranie crafting do każdej z tych strzał, więc będziecie mogli sobie spojrzeć. No, więc zaczynamy od pierwszej strzały, czyli Fire Arrow. Jak widzicie, tak ona wygląda. Co do wyglądu myślę, że jest ok, ponieważ mamy taki jakby ogień na tej strzale. No i pokażę wam, na czym ona polega. Od razu powiem, że tworzymy ją z jednego węgla, jednego patyka i z jednego piórka. Więc jak już możecie się domyślić nawet po nazwie Fire Arrow, czyli będzie ta strzała coś zapalała. Jednym słowem, będzie podpalała wszystko, co ma na swojej drodze. Może zapalmy to. Poza tym po strzale jest taki fajny dymek i ładnie to leci. A, tego lasu nie chciałem podpalić! Sorry. No tak to, jak widzicie, wygląda. Zapalił nam się drzewko. A jak się zachowują przeciwnicy, jak w nich strzelimy? O, jak widzicie, się ładnie zapalił pajączek. No i zginął. Więc strzała myślę, że bardzo fajna. Kolejna strzała, którą wam teraz pokażę, to jest lodowa strzała, czy jak to woli Ice Arrow. Tak ona wygląda. Myślę, że wygląd też jest spoko. No i na czym ona polega, już możecie się domyślić, że zamraża wszystko w jednej chwili. Co do craftingu, to craftujemy ją z jednego wiaderka z wodą, z jednego patyka i z jednego piórka, jak to teraz widzicie. I na czym ta, na czym to polega? Mamy tutaj, jak widzicie, wodę i jeśli uderzymy w nią z użyciem Ice Arrow, to nam się ta woda zamrozi. Jak widzicie, bardzo ładnie. A co się stanie z lawą, jeśli użyjemy tej Ice Arrow? Po prostu otrzymamy obsydian. Myślę, że ta strzała jest bardzo ciekawa. A jak się zachowuje nasz pajączek przy takiej strzale? Jak widzicie, nie zamraża się niestety, ale możemy go zabić. Okej, lecimy z kolejną strzałą. Kolejna strzała jest moim zdaniem najlepszą strzałą dla mnie, ponieważ jest naprawdę dużo z nią zabawy. Jest to po prostu wybuchowa strzała. Tak ona wygląda. Moim zdaniem mi to przypomina akurat bardzo, ale to bardzo płomień, więc nie wiem, moim zdaniem powinno być to zmienione, że płomienna strzała powinna mieć tak, powinna wyglądać, a tamta strzała troszkę inaczej. Więc już wam pokazuję, jak to działa. Gdy wystrzelimy sobie to z łuku, to po prostu wyleci nam T N T. Nie jest to prawda ta strzała tak mocna jak T N T, no ale jednak jest to bardzo fajne. Jak widzicie, tworzymy to z jednej siarki, czy jak to woli gunpowdera, czy jak to woli prochu strzelniczego, jednego patyka i jednego piórka. A jak to się wszystko zachowuje przy pajączku? Strzelmy w niego.
Jak widzicie, za jednym uderzeniem zginął. Bardzo fajna strzała moim zdaniem. Ok, następna strzała, czyli strzała z pioruna. Już wam pokazuję, jak to wygląda. Taki ona ma wygląd. Myślę, że bardzo fajny. No i użyjmy go. Co do craftingu, to craftujemy ją dość ciężko, ponieważ musimy mieć jeden diament. No i to co zawsze, czyli piórko i patyk. Ok, uderzmy naszego pajączka tym. Jak widzicie, uderzy w niego piorun, jeśli dobrze w niego trafimy. A jeśli uderzymy na przykład w drzewko, to uderzy w nie oczywiście piorun i zapali się nasze drzewko. No i już ostatnia strzała, czyli strzała z jajkiem, tak ona wygląda. No i jak ją kraftujemy? Kraftujemy ją za pomocą jednego jajka i oczywiście piórka i oczywiście patyka. Yy, tak to wygląda i strzelmy sobie. Jak już możecie się domyślić, to po strzeleniu wyleci nam kurczak. Bardzo fajne. A coś stanie, jeśli strzelimy tym, tą strzałą w pająka? Już to sprawdzamy. Jak widzicie, po prostu zamieni się nam w kurczaczka, który nam nic nie zrobi. Myślę, że strzała jest naprawdę ciekawa i warta uwagi. No dobra, teraz może wam jeszcze pokażę nowy łuk, który jest dodany przez tą modyfikację. A więc łuk nazywa się Homing Bow i jest naprawdę świetny. Nie musimy być snajperami od teraz, żeby trafić jakąś, nie wiem, jakiegoś pająka czy cokolwiek. Pokażę wam, jak to działa. Stwórzmy sobie kilka pająków. I teraz strzelmy sobie o tu. Jak widzicie, ten łuk od razu nam samo naprowadza na naszego pająka. Co do craftingu, to craftujemy to z diamentów i oczywiście z nici, czy tam stringów. No nici, tak, chyba tak. Stringów, bez skojarzeń. No dobra. I to tyle z tej modyfikacji. Napiszcie, czy chcecie tą modyfikację w Blowboxie. Yy, skomentujcie ten film i dajcie łapkę w górę, ponieważ ja robiłem ten film dwie godziny, pracowałem, montowałem i wszystko. A dla was to jest yy, dwie sekundy danie łapki mi, a zawsze to jakoś tam wynagradzę i fajnie mieć kilka łapek w górę pod filmem. No i to tyle, ja się z wami żegnam, do usłyszenia, trzymajcie się, hej!